Siemaneczko kochani! Co u was słychać? Jak się macie? Mam nadzieję, że wszystko w porządku, tak jak zwykle. I że jesteście szczęśliwi, że możemy się zobaczyć, usłyszeć w sumie. <laughs> Słuchajcie, nagrywam ten odcinek tak zupełnie w ogóle z dupy, <laughs> za przeproszeniem. Nie mam absolutnie nieprzygotowanego nic. Nie napisałem scenariusza. Nie wiem, o czym ten odcinek <laughs> będzie na dobrą sprawę, więc dzisiaj możecie spodziewać się takiego mojego pierdolondo przez, <laughs> przez parę minut, paręnaście minut. Do tego mam pierwszy raz mikrofon w ręku, a nie stoi on na stojaku, dlatego że mam taki problem z połączeniem. I tak sobie właśnie trzymam go w ręku i ciekaw jestem, jak to wyjdzie. Matko Boska, jeżeli to się uda, to normalnie <laughs> chyba pójdę do kościoła. <laughs> Przysięgam. I złożę dziękczynną modlitwę, albo pomodlę się, albo jakąś ofiarę złożę za to, że w ogóle się udało. Kochani, witajcie w Halo, tu Blondyna. To już jest dziewiąty odcinek. To już jest dziewiąty odcinek. Słuchajcie, to jest niesamowite. Będę musiał jakiś specjalny temat przygotować na odcinek numer dziesięć. No ale o tym to jeszcze pomyślę. Znaczy mam już coś w głowie, ale jeszcze nie skonkretyzowanego. Natomiast gdybyście mieli jakieś pomysły a i chcielibyście mi pomóc i powiedzieć, o czym chcielibyście usłyszeć w odcinku numer dziesięć, to jak najbardziej zapraszam. Mm, znajdziecie mnie na Facebooku, wiecie, Halo tu Blondyna, albo możecie walić śmiało na maila halo tu blondyna małpa gmail kropka com. No ale wracajmy do rzeczy ważnych, czyli um, tego odcinka. Naprawdę, aż się boję. Ale stwierdziłem, że sobie teraz właśnie, jak tak do was mówię, że w takim razie opowiem wam coś śmiesznego po prostu z mojego życia. E, jakieś śmieszne rzeczy, które związane są z obsługą klienta, czyli praktycznie z tym, czym, czym się zajmuję na co dzień. No teraz już nie, teraz jestem, e, słuchajcie, teraz nie wiecie, gdzie pracuję, bo zmieniłem pracę i teraz pracuję w jednej z większych firm, praktycznie takiego rekina, który jest na, na rynku największy. I jestem w tej firmie, to się po angielsku pięknie nazywa, po polsku nie wiem, jak to będzie przetłumaczone, po angielsku to jest Fraud Investigator, czyli mm, tak jakby śledczy do spraw oszustw. O, tak sobie to nazwijmy. Więc jakby ktoś chciał oszukiwać, to ja go znajdę i złapię i mu jaja wyrwę. Tak kolokwialnie mówiąc. No ale wracając, ja zanim w tej firmie zacząłem pracować jako ten właśnie fraud investigator, no to pracowałem praktycznie cały czas jako obsługa klienta. No i też z takimi ludźmi miałem do czynienia, prawda? Ci ludzie wokół mnie, moi współpracownicy, moi koledzy i ludzie z innych branży, ale też, które pracują właśnie z obsługą klienta. No i co myśmy się nasłuchali od siebie różnych takich historii odnośnie naszych klientów, to się po prostu w pale nie mieści. I dzisiaj wam trochę o tym opowiem. Zacznę od mojej prywatnej.
Takiej chyba, która jest sztandarowa i koronna i, i często ją opowiadam, bo po prostu niesamowite to jest, jak, jak ludzie po prostu potrafią być chamscy za przeproszeniem i, i jak bardzo cieszę się, że zmienia się punkt widzenia na obsługę klienta, na kelnerów, na ogólnie ludzi, którzy, którzy, którzy pracują w serwisie, tak? No bo nie oszukujmy się, to też jest praca. Sprzątanie kibla to jest praca, obsługa w serwisie to jest praca, wyrzucanie śmieci to jest praca, sprzątanie gówien to jest praca, rolnik to jest praca, biurowiec to jest praca, yy, nie wiem, cokolwiek, to jest praca. I pracę się szanuje, tak? No i także tutaj mój, mój przykład. Ja na początku zacząłem swoją przygodę z obsługą klienta jako kelner. A w Krakowie. Pracowałem w kelnerze w Krakowie. No i wiadomo było, że w sierpniu, lipiec, sierpień, a przyjeżdżali żniwiarze. My ich tak brzydko nazywaliśmy, przepraszam za to stwierdzenie, natomiast to byli ludzie, którzy niestety nie potrafili się jeszcze zachować w dużym mieście, bo nigdy w nim nie mieszkali. Natomiast tak skończyły się żniwa, dlatego żniwiarze, żniwa, czyli zbiór plonów, no to oni siebie się rzucali na Kraków, na, na góry, na północ, czyli na Bałtyk. Ja akurat miałem to szczęście pracować w Krakowie. No i wyobraźcie sobie, przychodzi do restauracji taka rodzinka, taki pan dość, dość otyły, ewidentnie rolnik, my ich po prostu, po prostu potrafiliśmy rozpoznać od zaraz. To nie było, to nie jest nic złego, tak? To nie jest absolutnie nic złego, ponieważ w mojej rodzinie są też rolnicy i oni są fantastyczni i podejrzewam, że swoją inteligencją przewyższają niejedną osobę. Natomiast niestety jest gdzieś coś takiego, że można ich, e, wtedy akurat ja jak pracowałem, to, to można było ich mm, ze sposobu zachowania, mówienia rozpoznać. No i wchodzi taki pan otyły z żoną, blondyną i dwójka dzieci. I sobie siadają. No to ja przechodzę, mówię, że witam serdecznie w restauracji takiej i takiej, mam na imię Kamil i dzisiaj będę waszym kelnerem. W czym mogę pomóc? Czy są państwo zainteresowani jakąś ofertą? Czy widzieli już państwo może kartę, czy coś, co państwa interesuje? I ten koleś, słuchajcie, tak na mnie patrzy i mówi, no nie widać, co ja chcę. No kurwa, ja wróżką nie jestem. Se myślę, nie? Nie mogę mu tego jeszcze powiedzieć. No i mówię, nie, niestety, oczywiście z uśmiechem i żartem, wiecie, robię z siebie błazna. Mówię, nie, niestety, no nie czytam jeszcze w myślach, tej umiejętności nie posiadłem, ha, ha, ha. Ja tam robię z siebie debila. I mówię, że no w takim razie, czy co mogę dla pana? Co mogę panu zaoferować? Co, co by chciał pan zjeść? I nagle odzywa się żona, że dla niej sałatka. Nie mówię, dobra, sałatkę Cezara z kurczakiem, czy, czy jakakolwiek inna. No, Cezara może być. Mówię, dobrze, nie ma problemu. Do picia? Piwo ona weźmie. Mówię, nie ma problemu. Dzieci oczywiście frytki i one chyba sobie jakieś tam magiczne kuleczki wzięły, czy jakieś, no wiecie, pierdoły, tygryski, nie tygryski, jakieś tam, wiecie, z menu dla dzieci. No i zwracam się do pana. Mówię, a dla pana? I on dalej zaparto, że no nie widać, co ja chcę. I ja mówię, no niestety nie, nie widać, czy mógł pan mi pomóc? A on, że schabowego. Mówię, oczywiście, raz jak najbardziej. Schabowy w zestawie, z frytkami, z surówkami, jak panu wygodnie. Schabowego powiedziałem.
I mówię, rozumiem, aczkolwiek muszę zapytać, czy chciałby pan samego schabowego, czy w zestawie, czy z ziemniaczkami, czy z surówkami. Schabowego. Mówię, oczywiście, raz schabowy bez niczego, jak najbardziej. W międzyczasie zacząłem przynosić e, żonie piwo i dzieciaki chciały jakąś tam fantę czy Pepsi, wiecie, pierdolenie, nie? No i pytam się tego pana, a dla pana co do picia? I on mówi, że on do mnie wino. Mówię, mmm, dobra. Pytam się, jakie to wino? No a jakie pan poleca? Ja mówię, no w takim razie tu będzie schabowy, czyli e, mamy świnkę jako mięsko, to może czerwone wino polecę, półwytrawne. Mhm. Mówi do mnie. Mhm. On chciałby spróbować. Mówię, nie ma sprawy, próbujemy. Przyniosłem mu czerwone wino i przyniosłem mu też wypluwkę, nie? No bo wino się, się próbuje i się wypluwa. No i wiecie, zaczynam nalewać mu do szklanki. Tak oczywiście troszeczkę na spróbę i on tak na mnie patrzy. Ja za to nie zapłacę, tu nie ma w tym nic kieliszku. Ja mówię, nie no, oczywiście to jest za darmo, ponieważ pan tylko to wino musi spróbować. I tak patrzy na wypluwkę i mówi, no i co mam z tym zrobić? Ja mówię, tutaj pan, jeżeli panu nie będzie smakowało, to pan wypluje to wino tutaj do, do tej wypluwki. Słuchajcie, ja myślałem, że oszaleję. Wiecie dlaczego? On wziął to wino, wypił to wino, nie wiem, czy je przełknął, kurwa, czy nie, ale zrobił coś w tym stylu, wiecie, jak, jak, jak się płuka zęby, nie? I splunął na mnie tym winem. I ja myślałem, że oszaleję. Ja myślałem, kurwa, że oszaleję. Czajcie, splunął na mnie winem skurwiel. I ja tylko po prostu mówię, rozumiem, że wino panu nie smakowało. Nie. Mówię, okej. To co w takim razie dla pana? Już mega wkurzony. Piwo. Mówię, okej. No i przyniosłem e, w międzyczasie te, tak jak mówiłem, napoje dla nich wszystkich. Dla niego tego piwa jeszcze nie przyniosłem, bo w międzyczasie zawołała kuchnia, żebym odebrał te rzeczy, nie? No i przynoszę wszystko wszystkim, wszystko się zgadza. Jemu oczywiście coś kurwa nie pasuje. Patrzę na niego i pytam się, co jest nie tak. A on do mnie, że to jest schabowy. Mówię, no przecież chciał pan schabowego. A on, no a gdzie są frytki, gdzie są ziemniaki, gdzie są surówki? Mówię, pytałem trzy razy, czy chce pan w zestawie, czy nie. I powiedział pan, że samego schabowego. I że on nie, że on natychmiast z ziemniaczkami, z koperkiem i surówki, to tamto. Mówię, dobra, nie ma problemu, zaraz panu przyniosę. Doniosłem mu to, co on chciał i w międzyczasie też przyniosłem mu piwo. Ale piwo było bez słomki. Słuchajcie, i on tak na mnie patrzy i mówi, a słomka to gdzie? A ja już nie wytrzymałem, już po prostu nie wytrzymałem i mówię, a słomkę to niech pan se z butów wyciągnie. Wow! No oczywiście w tej restauracji już potem nie mogłem pracować, bo mnie zwolnili oczywiście za to, że, że tak powiem, odezwałem się do klienta, ale wyobraźcie mi, uwierzcie mi, ja już nie miałem siły tego buca. Nie miałem po prostu od niego siły, nie? No jak można po prostu tak traktować klientów? Także kochani, słuchajcie, obsługa klienta to jest coś, to jest praca, którą wykonuje połowa ludzi i jak najbardziej należy się nam wszystkim szacunek. No i teraz kolejny mój przykład, też drugi.
Jak pracowałem w tej właśnie firmie w obsłudze klienta na słuchawce, to bardzo często musiałem coś komuś wytłumaczyć, tak? Musiałem tłumaczyć to na wręcz łapot- łopatologiczny sposób. No i mówię do tego kogoś, tam tłumaczę, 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 tłumaczę i zazwyczaj to było to o tym, że oferta jest bezzwrotna, no i że nie można tej rezerwacji, tak jak mówiłem, odwołać i, i że trzeba będzie zapłacić. I wtedy padało, padało, przepraszam, takie fantastyczne pytanie. Czy pan myśli, że jestem głupi? No i wyobraźcie sobie, co chciałem odpowiedzieć, a co nie mogłem odpowiedzieć. Moja odpowiedź zawsze chciałem, chciałem odpowiedzieć, tak, jest pan skończonym debilem. No ale niestety nie mogłem tak powiedzieć i zawsze musiałem mówić, nie, nie, ale aż, a skąd, ależ skąd? Wytłumaczę panu po raz dziesiąty to samo, nie ma problemu. Także nie dość, że nie rozumieją ci ludzie, co się do nich mówi, to jeszcze mają czelność obrażać cię, nie? A teraz opowiem wam jeszcze takie dwie inne historie, teraz w sumie już śmieszne, a nie obrażające, też z obsługi klienta. Jedna z moich koleżanek pracowała w takiej dość popularnej linii lotniczej, znaczy popularnej, powiedzmy dość ekskluzywnej linii lotniczej. Nie wiem, czy jesteście zaznajomieni z takim wyrażeniem sugar daddy. Sugar daddy, no to jest ktoś, kto płaci za ciebie wszystko, tak jakby, a w zamian za to otrzymuje, powiedzmy, twoje prywatne usługi. Tak to nazwijmy, nie? No i taki sugar daddy. No i problem w tym, że te wszystkie dziewczyny, albo w sumie też chłopacy, bo to nie ma, nie ma znaczenia, nazywają tych swoich panów, którzy płacą za te usługi i którzy tam płacą za wszystko, daddy, czyli tat, tatuś, tatusiu, nie? Daddy. No i moja koleżanka pracowała w takim właśnie linii lotniczej, no i była w pierwszej klasie oczywiście. No i podchodzi do takiego pana starszego i była taka młoda dziewczyna. No i ta dziewczyna zaczyna zamawiać, nie? Zamawia szampana, zamawia jakieś krewetki, zamawia kawior, zamawia to, tamto. I moja koleżanka oczywiście przyjmuje zamówienie, mówi, że jak najbardziej, za chwileczkę, za chwileczkę wszystko przyniesie. No i w tym momencie pyta się, no a dla pana taty? A ta laska, słuchajcie, patrzy na nią i mówi, to nie jest mój tata. No to moja koleżanka taka zdziwiona, w sensie, wiesz, nie, nie, nie wie o co chodzi i mówi, a, mm, bo słyszałam, jak mówiła pani do niego daddy. I w tym momencie moja koleżanka się zamknęła, bo zrozumiała, że to nie był taki normalny tata, tylko to był sugar daddy. A to była pani, a ten pan jej płacił za usługi. Także dość ciekawa historia, bo myślała moja koleżanka, że to jest faktycznie jej ojciec i w takim razie moja koleżanka po prostu powiedziała, w takim razie dla tego dżentelmena, co? I słuchajcie, ta dziewczyna mówi nic, tylko rachunek. To było fantastyczne. Jak ja usłyszałem tę historię, to stwierdziłem, że muszę się z nią z kimś podzielić, po prostu mega, mega, mega. I jest taką na, na odpowiedź, na, na koniec, moja historia, która zdarzyła mi się z kolei. <clears throat> Pracowałem na kempingu w Polsce, na północy Polski, nad Bałtykiem, w fantastycznej miejscowości, z fantastycznymi ludźmi, z obsługą, która po prostu jest niesamowita. No i pracowałem na recepcji, jako recepcjonista.
No i to było też pole namiotowe, to był, to był kemping, to było pole namiotowe, tam można było przyjechać z przyczepami. Dobra, powiem nazwę, bo jestem mega dumny z tego, że tam pracowałem i w ogóle mega polecam ten kemping. Nazywa się Kemping Alexa i jest fantastyczny. Ja tam spędziłem trzy sezony i, i gdybym mógł, to bym pewnie tam jeszcze wrócił. Z racji tego, że jestem w Barcelonie, tam nie wracam, ale absolutnie fantastyczne miejsce, fantastyczni ludzie, szefowie fantastyczni. Ja tam pracowałem jako na kuchni i na recepcji. Miałem super szefów, bo, bo są normalnymi ludźmi i mega, mega polecam. Jak byście chcieli kiedyś pojechać na kemping, to Kemping Alexa polecam. Halo, tu Blondyna poleca, jak najbardziej. No ale do meritum. I pracowałem tam tej, na tej recepcji e, jako recepcjonista, prawda? No jeżeli ktoś wynajmował pole namiotowe, czyli tylko miejsce, do którym się trzeba było wy- rozbić namiot, no to trzeba było mieć numerek na namiot. Takie drewniane numerki, nie? Żeby było mniej więcej wiadomo, gdzie ten namiot stoi, żeby potem można było to kontrolować i tak dalej. No aczkolwiek te numerki były zwrotne, więc zazwyczaj jeżeli masz coś, za co, co będziesz zwracał, no to za to musisz zapłacić kaucję. No to ta kaucja wynosiła dziesięć złotych. No to jak dałem, dawałem te numerki, no to jeszcze mówiłem, no wszystko okej, tak, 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 o, wszystko już zrobione, faktycznie mamy tutaj rejestrację, bla, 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 podpisane, okej. No to jeszcze tylko dycha za numerek. <laughs> No brzmi to niesamowicie, nie? Ten, kto był tam, powiedzmy, spawilado bardziej taki, a wiecie, kto się skapnął, to mówi, mmm, tani pan jest, tylko dycha za numerek? To co, idziemy? No i to było śmieszne, jak to były, zazwyczaj jak tak mówiły kobiety do mnie, no to się ich faceci strasznie burzyli i że, że wie, że tam, że uderza mi to i że tamto i się strasznie burzyli, więc w ogóle ściema, no bo błagam, no przecież gdzie masz swoją żonę i no nieważne. A jak to byli kolesie, którzy mówili do mnie, no to co, idziemy? No to słuchajcie, kurczę, Temptation. A no to było dość, to było dość interesujące. Co prawda z żadnym klientem nie spałem i nie będę nigdy spał, bo to jest mega nieprofesjonalne. Natomiast, wiecie, jakiś tam flirt zawsze, zawsze był. To co, dycha za numerek? No dycha, no to co? No to chociaż drinka mi postaw, nie? No, także tą dychą za numerek kończę dzisiaj odcinek. Nie wiem, jak wyszedł, słuchajcie, zaraz muszę tego odsłuchać i pewnie przeredagować trochę, bo, bo gadam piętnaście minut i gadam bez sensu prawdopodobnie. Ale chciałem się wami podzielić, z wami podzielić tymi wszystkimi śmiesznymi sytuacjami, które stały się, w, które miały miejsce w moim życiu i w życiu moich znajomych. I chciałem tylko powiedzieć, że naprawdę nie macie pojęcia, ilu z nas pracuje w obsłudze klienta. Obsługa klienta to jest naprawdę ciężki kawałek chleba. Gastronomia, obsługa klienta, praca na słuchawce, to są wszystko rzeczy, które wymagają od nas, od pracowników niesamowitej cierpliwości. Nawet nie macie pojęcia, jak wielkiej. Niesamowitej cierpliwości i tego, żeby być wiecznie profesjonalnym, żeby nikogo nie obrażać, żeby brać na klatę to całe gówno, które na nas spływa i jeszcze nie można się z tym nie zgodzić, nie? Także ten odcinek może, widzicie, nawet wyszedł mi, wyszło mi nie to, że motto, ale coś, co można z tego wyciągnąć, nawet o tym nie myślałem. W tym odcinku fajnie byłoby, gdybyśmy sobie uświadomili, że, że każdy z nas jest tylko człowiekiem i każdy z nas ma taką pracę, jaką chce, a czasem nie taką, jaką chce, ale robi to po to, żeby wyżywić rodzinę albo żeby się po prostu utrzymać. Także motto na dziś, żadna praca nie hańbi.
Żadna praca nie hańbi. Czy to jest kabaret, czy to jest obsługa klienta, czy to jest yy, złodziej, nie, no to dobra, trochę hańbi. <laughs> Czy to jest sprzątaczka, czy to jest kucharz, czy to jest, słuchajcie, ktokolwiek inny. Praca to praca. Praca nie hańbi. Więc szanujmy wszystkich pracowników i szanujmy się nawzajem. Okej? Halo, tu Blondyna. Pozdrawiam was niesamowicie gorąco i serdecznie z Barcelony Słonecznej, bo w końcu wyszło słońce. Mamma mia! Fantastycznie się dzisiaj czuję. Mam nadzieję, że to słychać w moich podcastach. Nie mogę się doczekać, aż nagram dla was kolejny dziesiąty odcinek, mega, mega specjalny. Obiecuję, że pomyślę. I słyszymy się już za tydzień. Buziaki, trzymajcie się. Pa, pa. Ciao!